Dziękuję za dołączenie do tej medytacji podczas pełni księżyca w Wadze. Waga, rządzona przez Wenus, jest znakiem równowagi, harmonii, piękna i relacji. W świetle tej pełni księżyca jesteśmy zaproszeni do refleksji nad naszymi związkami z innymi, a co najważniejsze, z samym samą sobą. To czas, aby uświadomić sobie wszelkie nierównowagi w tym, jak dajemy i otrzymujemy miłość, w tym, jak się komunikujemy i w tym, jak szanujemy własne potrzeby, jednocześnie radząc sobie z potrzebami innych. Energia tego księżyca sprzyja pokojowi, uwolnieniu emocjonalnemu i przywracaniu równowagi. Ciesz się tą medytacją z uzdrawiającą energią Reiki, wspierającą proces odpuszczania tego, co nas nie wspiera. Tak więc zanim zaczniemy, znajdź ciche i wygodne miejsce. Możesz usiąść lub położyć się, cokolwiek jest najbardziej relaksujące dla Twojego ciała. Delikatnie zamknij oczy i weź głęboki wdech i wydech. Weźmy razem kilka świadomych oddechów. Wdychaj głęboko przez nos i wydychaj przez usta. Ponownie wdychaj spokój i wydychaj napięcie. Z każdym oddechem poczuj, jak zanurzasz się głębiej w chwili obecnej. Niech Twoje ramiona i szczęka się rozluźnią, a myśli zwolnią. Wyobraź sobie korzenie wyrastające z Twojego ciała w dół do ziemi. Te korzenie są silne, stabilne i uziemiają Cię w teraźniejszości. Poczuj wsparcie ziemi pod Tobą, trzymając Cię, gdy rozpoczynamy tę podróż do wewnątrz siebie. W tej świętej przestrzeni czujesz się bezpiecznie, swobodnie. W dłoni trzymasz wagę, symbol wagi. Po jednej stronie wagi są Twoje relacje, obowiązki i zobowiązania emocjonalne. Po drugiej stronie jest Twoje własne dobre samopoczucie, Twoja prawda, Twoje osobiste potrzeby.
Obserwując wagę, zwróć uwagę, czy jest zrównoważona. Czy też jedna strona wydaje się cięższa. Czy poświęcasz czemuś zbyt dużo energii? Czy zaniedbujesz jakąś część siebie, aby zachować spokój? Teraz wyobraź sobie, że kładziesz na wadze cokolwiek, co wydaje się niezrównoważone. Sytuację, związek, nawyk lub przekonanie. Zobacz, jak delikatnie ląduje i przechyla wagę. Weź głęboki oddech i uznaj prawdę, którą ujawnia. A teraz z każdym wydechem zacznij uwalniać to, co już ci nie służy. Wizualizuj, jak te nierównowagi zamieniają się w złote liście. Zobacz, jak unoszą się z wagi i są unoszone przez delikatną bryzę w świetle księżyca. Poczuj, jak twoje serce staje się lżejsze. Poczuj, jak waga łagodnie powraca do równowagi, kierowana twoją mądrością i intencją. Z każdym uwolnieniem robisz więcej miejsca na harmonię, autentyczność i spokój. Teraz pozwól, aby następujące afirmacje trafiły do twojego serca. Możesz je powtarzać w myślach lub na głos. Uwalniam wszystko, co zakłóca mój wewnętrzny spokój. Tworzę relacje zakorzenione w prawdzie, wzajemnym szacunku i miłości. Zasługuję na równowagę i harmonię we wszystkich obszarach mojego życia.
Wierzę, że odpuszczenie otwiera przestrzeń na coś bardziej zharmonizowanego. Szanuję zarówno swoje potrzeby, jak i potrzeby innych. Weź jeszcze kilka głębokich oddechów. Wdychaj spokój i wydychaj uwolnienie. Wdychaj równowagę i wydychaj spokój. Powoli zacznij przywracać świadomość swojego ciała i pomieszczenia, w którym się znajdujesz. Ziemi pod tobą, rytmowi oddechu. Poruszaj palcami u rąk i stóp. Kiedy będziesz gotowy, gotowa, delikatnie otwórz oczy. Pełnia księżyca w Wadze przypomina nam, że równowaga zaczyna się wewnątrz nas. Idąc naprzód, niech to poczucie harmonii przeniesiesz do swoich interakcji, myśli i wyborów. Dziękuję Tobie za poświęcony czas na zadbanie o siebie. Ufaj, że energia tego księżyca będzie nadal wspierać Twój rozwój i uzdrawianie.